Dzień dobry, dzień dobry, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. E, dawno nas nie było, e, ale to dlatego, że ja miałam być ostatnio, ale odwaliłam taką lipę, ale to naprawdę taką, po prostu nie wiem, jak do tego doszło. Znaczy się wiem, jak do tego doszło, bo sama to zrobiłam. Mianowicie mm, pobierałam sobie film, taki końcowy, już zmontowany. I w międzyczasie usunęłam tamte poprzednie filmy, tylko one były w folderze kosz. No i gdzieś tam jednak się pojawił błąd. Pobrałam ten film, patrzę, jest osiemnaście minut. Ja mówię, a to dobra, no to wszystko jest git. No i pousuwałam <laughs> to wszystko i okazało się, że tam był błąd. No i jednak filmu nie ma. Strasznie to prześwietla. Jednak filmu nie ma, a jest mi bardzo przykro, bo tam miałam właśnie przebitki jeszcze z Sebka urodzin. To jest kolejna lipa, którą odwaliłam. Eee, wpadłam na genialny pomysł, ale to naprawdę mega genialny. To chyba jeden z genialniejszych, na które wpadłam, jeśli chodzi o prezent, bo Sebek miał urodziny piętnastego. E, I e, wszędzie, gdzie wchodziłam na stronę, było napisane, że e, z tygodniowym wyprzedzeniem trzeba się umawiać na, na termin. Ja mówię, no to jeszcze mam mnóstwo czasu. I powiem Wam, że chyba półtora tygodnia wcześniej, jak zaczęłam dzwonić, okazało się, że najbliższe terminy są na wrzesień. Także z prezentem muszę czekać. Czekam jeszcze na informacje generalnie, może się coś zwolni, więc mam dostać maila, jeśli by się zwolnił jakiś wcześniejszy termin. No ale z prezentem czekamy do września. U nas dzień jak co dzień w sumie. Nadaję do Was z kuchni, dlatego że poprzedni film, który Wam nagrałam, w ogóle jeszcze zepsułam sobie dzisiaj ze stresu etui, <laughs> bo mnie zdenerwowało i po prostu pociągłam i mam tylko taki silikon z tyłu, a miałam takie z podstawką, więc stoicie na y, cukrze. <laughs> Mm, żeby było tak, wiecie, ekskluzyw, to stoicie na cukrze. Co, kociku? Eee, u nas dzień jak co dzień. Szykuje nam się remont, więc może też Wam coś pokażę z weekendu. Co, kochanie, chodź! Eee, szykuje nam się remont, bo ostatnio Tajga wylała mi o piątej rano kawę na łeb. Eee, ochlapała całą ścianę, bo ja piję kawę czarną, więc możecie sobie tylko wyobrazić, jak wygląda biała ściana w czarnej kawie. Co, kochanie, chodź! Chodź do mnie.
Możecie sobie tylko wyobrazić. W ogóle strasznie beznadziejnie, poczekajcie, bo mnie to denerwuje, jak to prześwietla, ale nie mam was gdzie postawić bez tego etui, serio. Statyw jest w gaziku. Eee, no i co mówiłam? O tej kawie, że zalała całą ścianę. Eee, dzisiaj mi dostarczyła atrakcji. Chodźcie. Dzisiaj mi dostarczyła atrakcji, ponieważ e, zrobiła ten sam numer. Miałam wrażenie, że ugryzła ją jakaś pszczoła lub osa. E, zrobiła ten sam numer co pancia, jak ją coś ugryzło, że usiadła i zaczęła coś wygrzebywać z łapy, no ale psy mają taką tendencję, i tu was uczulę, <laughs> że jeżeli zapytacie się, co tam masz, to one jedzą czternaście razy szybciej to, co mają aktualnie w pyszczku, więc nigdy nie pytajcie, jak chcecie spróbować coś ugrać i wyciągnąć, bo ja właśnie popełniłam ten błąd i jak ona sobie tam coś wygrzebała z tej łapy, jak podbiegłam, zapytałam się, co tam ma, no i ona już po prostu to połkła. Także, no nie wiem. W każdym bądź razie czuwam nad nią, miałam jeszcze odespać chwilę, ale już stwierdziłam, że bez sensu, że będę teraz czuwać nad nią, więc dzisiaj dzień w kuchni kulinarny, zrobimy sernik, bo w poprzednim filmie, który usunęłam, robiłam z wami sałatkę, moją ulubioną z buraka i fety. E, no ale generalnie no nie będę wam już jej pokazywać. Znaczy pokazać mogę, bo jeszcze mam, bo to było dwa dni temu, więc jeszcze mam tą sałatkę, mogę wam pokazać, ale nie będę jej robić kolejny raz, no bo nie upadłam jeszcze na głowę. Także luz. Dzisiaj sobie zrobimy mega łatwy sernik na zimno. E, mam jagody, mam truskawki i jakieś tam rzeczy muszę przenieść, tylko muszę was jakoś inaczej ustawić. Nie wiem gdzie. Dobra, wiecie co? Muszę tu zrobić. Nie no, słuchajcie, ten cukier był jednak <laughs> najlepszą z opcji, na jakie wpadłam. Dobra, przygotujcie sobie notatniczki. Ja mam tu akurat jagody, truskawki. E, poczekajcie, co nam będzie potrzebne. Na pewno biszkopty. E, dwa serki. Ja mam danio o smaku mlecznym, homogenizowany. I, i, i. O nie, Sebek gdzieś schował przede mną. Dobra, mam. Jedna galaretka przezroczysta, jedna kolorowa, ale gdzie ona jest? Halo? Dobra, mam. I jedną mam owocoleśne. Taką w sensie, że kolorową. E, oczywiście będzie potrzebny blender, ale to za chwilę, bo nie wiem za bardzo, w czym mam sobie to zrobić. Poczekajcie, poczekajcie.
Gdzie? O, tu jesteś. Dobra, garnek też wam się przyda jak coś. I teraz słuchajcie, bo mam dylemat. Teraz mam dylemat, bo nie wiem, czy robić to w pojemnikach, czy w pucharkach. No. Czekajcie, muszę zobaczyć, ile mam pucharków. Nie, dobra, zrobimy w pojemniku, bo nie mogę znaleźć tych pucharków. Znaczy mogłabym, ale zanim ja się tam dokopię. Eee, w pierwszej kolejności woda. Woda, woda. A ja sobie przepłukam za ten czas te truskawy, żeby nie było później, wiecie, niespodzianek. W sumie serek można sobie już wrzucić do gara. Słuchajcie, ja mam dzisiaj tak słaby dzień, że zrobiłam sobie kolejną kawę. I co robimy? W pierwszej kolejności możemy sobie ułożyć do jakiegoś tam naczynia, na blachę. No w naszym przypadku to jest pojemnik, dlatego że ja chciałam, żeby ten sernik był wysoki. Układamy sobie biszkopty. Ja pokruszyłam, bo wiecie, no okrągłe biszkopty jak się poukłada, no to nie ma takiego efektu. Coś mnie tu cały czas prześwietla. I skropiłam je trochę ciepłą wodą. Po co to robię? Po to, żeby one się trzymały dna, bo jak zalewamy na przykład właśnie galaretką czy, czy tym, tą masą, którą będę robić, to one się lubią podnosić do góry. Także zalewam je wodą. Galaretkę, na galaretce będziecie mieli na opakowaniu napisane, żeby rozpuścić. Mogę ja powiedzieć coś? Żeby ją rozpuścić w pięciuset mililitrach. Ja to zrobiłam w kubku, żeby ona była taka, wiecie, bardziej ściągnięta. No i co? Musimy czekać, aż wystygnie, żeby nam się nie zważyła z serkami. A jak ta galaretka Wam ostygnie, to ją powoli dodajemy. Ja sobie tu zrobiłam strasznie mało miejsca, więc no niestety, ale trzeba sobie radzić. Dodajemy ją do tych serków homogenizowanych.
Dobra, powiem Wam, że dodałam pół kubka i myślę, że będzie. Także nie dolewajcie całego na dwa serki. Ja już do tej gotowej masy dodałam trochę truskawek i mnóstwo jagód. Już mi się tak chciało tych jagód, ale nie mogłam niestety nigdzie znaleźć. Mieszamy. Nawet takiego koloru ładnego dostała ta masa. Mieszamy, przelewamy do naszego y, naczynia, no i y, do lodówki. A w tym czasie możecie sobie zrobić tą y, drugą galaretkę, żeby już Wam troszeczkę wystygła. Już Wam pokazuję, co tu wyczarowałam. Na tą pierwszą e, warstwę, tą mleczną, wylałam e, resztkę tej galaretki e, przezroczystej, która mi została. Ciekawe, jak się trzyma w ogóle. E, I dodałam jagody, teraz e, truskawki. Czekajcie, muszę sobie to, coś mi nie chce wyostrzyć. No i tą, ja miałam akurat galaretkę owoce leśne, więc też ją tu teraz wlewamy. Oczywiście jak ostygnie, żeby Wam nie rozpuściła nic pod spodem. No i wychodzi praktycznie cały pojemnik. Co to miało znaczyć? Nie żartuj. To sobie chociaż skosztuję kawałek teraz. <laughs>